Z pewnego punktu widzenia należy się cieszyć, tak, no bo to się pokazuje, że ta dynamika napływu uchodźców spadła.
Przez Poznań przewinęło się już blisko czterdzieści tysięcy uchodźców.
Maleje nam liczba, nawet przykładowo podam Państwu.
Miasto cały czas stara się świadczyć pomoc na wszystkich możliwych płaszczyznach, ale nie obędzie się bez wsparcia mieszkańców.
Są osoby, które no mają cały czas, wiadomo, problemy materialne i ta pomoc żywnościowa, która jest wydawana każdego dnia, jest bardzo ważna i tej pomocy żywnościowej nie może zabraknąć. Od pewnego czasu obserwujemy jakby spadek jakby tego, tego, tej formy wsparcia, w związku z powyższym bardzo o to apelujemy, bardzo o to prosimy.
Osoby zapewniające zakwaterowanie i wyżywienie uchodźcom z Ukrainy mogą ubiegać się o wypłatę świadczeń pomocowych.
Obsługa przebiega na razie sprawnie, nie zanotowano kolejek, jednakże część wniosków jest złożona nieprawidłowo i tu bym chciała zwrócić uwagę Państwa, jeżeli Państwo macie problem z wnioskiem, który się wydaje prostym, o udanie się jednak do punktu obsługi klienta, tam pracownicy Z K Z L-u wesprzą Państwa w wypełnieniu takiego wniosku.
W szybkim tempie wydawane są również numery PESEL. Urząd wydał ich już ponad sześć tysięcy, a kolejne jedenaście tysięcy osób ma umówione wizyty. W związku z tym miasto uruchomi kolejny punkt obsługi, tym razem w centrum handlowym Malta.
W tej chwili trwają już takie ostatnie prace przygotowawcze. W czwartek chcielibyśmy przeprowadzić testy sprawdzające, czy systemy rejestrów państwowych działają w tym, w tej lokalizacji, przetestować nasze rozwiązania, które tam przygotowaliśmy. I w ten czwartek chcielibyśmy obsłużyć kilkudziesięcioosobową grupę osób z niepełnosprawnościami.
Pomoc na terenie Poznania to jedno, ale miastu udało się również wysłać transporty pomocowe do Charkowa.
I udało nam się pomimo wojny, pomimo zagrożenia, dwa pełne tiry pomocy przekazać właśnie dla tych mieszkańców naszego partnerskiego miasta. Tu były wielokrotne rozmowy pana prezydenta Jaśkowiaka z merem, z merem Charkowa. Też mówił, co jest najbardziej potrzebne i te produkty dostarczaliśmy.
W punktach noclegowych rozlokowanych jest obecnie tysiąc siedemset trzydzieści osób. Pojawiają się jednak pytania o przyszłość uchodźców i kwestie ich relokacji, ponieważ dla budynków takich jak Arena są zaplanowane remonty.
No, niemała część ludzi będzie miała to schronienie na tyle, ile będzie to możliwe, ale są też pewnie obiektywne jakieś przyczyny, dla których też wielu naszych rodaków też będzie być może w pewnym momencie musiało z takiej pomocy zrezygnować, więc to też będzie ryzyko tak zwanej tej wtórnej bezdomności, więc też państwo polskie musi być na to wrażliwe. Także tych wyzwań jest naprawdę całe mnóstwo.
Sytuacja może wkrótce zrobić się poważna, ale miasto zapowiada, że nie zostawi obywateli Ukrainy bez pomocy. Włodarze liczą jednak na zdecydowane ruchy ze strony rządu.